Różnica między umową przedwstępną cywilnoprawną a notarialną. W procesie sprzedaży nieruchomości jedną z najważniejszych decyzji jest wybór odpowiedniego typu umowy przedwstępnej, która określa ramy transakcji. Umowa przedwstępna cywilnoprawna jest zawierana w formie pisemnej pomiędzy sprzedającym a kupującym. Jej zalety to prostota i szybkość. Sporządzenie umowy cywilnoprawnej jest stosunkowo proste i szybkie, co może być korzystne, gdy strony chcą szybko sfinalizować pierwszą fazę transakcji. Drugą zaletą są niższe koszty. Koszty związane z zawarciem umowy cywilnoprawnej są niższe, ponieważ nie ma konieczności angażowania notariusza. Wady jej natomiast to mniejsze zabezpieczenie prawne. Umowa cywilnoprawna nie daje takiej samej pewności prawnej jak umowa notarialna, co może zwiększać ryzyko problemów przy realizacji transakcji. Ryzyko unieważnienia. W sytuacjach spornych umowa cywilnoprawna może być łatwiej podważona. Przede wszystkim jednak umowa przedwstępna sprzedaży w formie cywilnoprawnej nie pozwala dochodzić zawarcia umowy przyrzeczonej, czyli finalnego aktu notarialnego, przed sądem. Największe zabezpieczenie, jakie mogą zrobić strony, to zadatek. Umowa przedwstępna notarialna jest zawierana w obecności notariusza, co nadaje jej szczególną moc prawną. Jej zalety to większa pewność prawna. Umowa notarialna jest trudniejsza do podważenia w sądzie, daje większą gwarancję, że obie strony dotrzymają swoich zobowiązań. Lepsze zabezpieczenie stron. Notarialna forma umowy minimalizuje ryzyko sporów i zapewnia większe bezpieczeństwo transakcji, co jest szczególnie istotne przy sprzedaży nieruchomości. Możliwość dochodzenia roszczeń. W przypadku niedotrzymania warunków umowy można łatwiej dochodzić swoich praw, na przykład poprzez wpisanie roszczenia do księgi wieczystej. Trzeba też wiedzieć, że roszczenia wynikające z zawarcia umowy przedwstępnej przedawniają się po roku od dnia, w którym miała być zawarta umowa przyrzeczona. Przede wszystkim jednak umowa przedwstępna sprzedaży nieruchomości w formie aktu notarialnego pozwala dochodzić zawarcia umowy przyrzeczonej, czyli finalnego aktu notarialnego, przed sądem. Wady. Wyższe koszty. Sporządzenie umowy notarialnej wiąże się z wyższymi kosztami, które obejmują wynagrodzenie notariusza. I oczywiście więcej formalności. Proces zawarcia umowy notarialnej może być dłuższy ze względu na konieczność umówienia się na wizytę u notariusza. Wybór odpowiedniego rodzaju umowy przedwstępnej ma kluczowe znaczenie dla bezpieczeństwa i pomyślności transakcji sprzedaży nieruchomości. Choć umowa cywilnoprawna może być tańsza i szybsza do zawarcia, umowa przedwstępna notarialna oferuje znacznie większe bezpieczeństwo prawne i ochronę interesów stron. Często słyszymy, że klienci boją się kosztów notarialnych. Pamiętaj, że współpracując z agentem nieruchomości możesz liczyć na zniżki wynegocjowane przez niego w kancelariach notarialnych.